Placówka w Łęczycy działa już od 1 marca. Uczęszczają do niej dzieci z rodzin zastępczych.
Potrzebują zajęcia, wszystkie dzieci potrzebują zajęcia poza lekcjami, żeby oderwać się od telefonów, tudzież telewizji. Takie miejsca są bardzo, bardzo im potrzebne. Poza tym jest tutaj fachowa pomoc, opieka nauczycieli. Także jest to bardzo, bardzo wskazane, bardzo potrzebne.
Ja się bardzo ucieszyłam, że będzie taka świetlica i dzieci moje też, gdyż lubią się bawić. No i po prostu taka inna zmiana dla nich, prawda, że no tutaj dom, te pandemia, to wszystko, a tutaj zabawa, świetlica, więc bardzo skorzystałam z tego.
Są tu dzieci w różnym wieku. Placówka wsparcia dziennego Akademia Dziecięcej Kreatywności, bo taką ma nazwę, wyposażona jest w nowoczesny sprzęt niezbędny do rozwoju dzieci, szczególnie z dysfunkcjami. Przygotowane są tu specjalne stanowiska komputerowe dla niedosłyszących i dla niedowidzących.
Ta placówka ma za zadanie głównie jakby uprofilować tak pod pewnym kątem. Zresztą Rada Europejska Unii Europejskiej ustaliła 8 jakby kluczowych elementów, które ma dzieci i młodzież się kształtować i my właśnie w tej placówce realizujemy 5 tych elementów, między innymi naukę matematyki czy botaniki, a przede wszystkim również też uzyskiwanie uprawnień, umiejętności i wiedzy z zakresu informatycznego jako stricte.
Świadczy już swoją pomoc dla dzieci z deficytami, zarówno niepełnosprawnością fizyczną, jak i innymi deficytami czy niedoborami, bo sprzęty, które tutaj widzimy, są dostosowane dla dzieci niedosłyszących, słabowidzących, niedowidzących, także na wózkach, bo mamy tutaj mobilne biurka, mobilne krzesła, komputery, które są w stanie te wszystkie dysfunkcje zniwelować.
Dzieci tu mogą odrobić lekcje, rozwijać swoje umiejętności realizowane przez placówkę, uczą się dobroci i szacunku.
Dzieci z pieczy zastępczej rozwijają tutaj 5 kluczowych kompetencji zatwierdzonych przez Radę Europy. To jest kompetencje matematyczne, kompetencje cyfrowe, kompetencje w zakresie tworzenia i rozumienia informacji, kompetencje w zakresie tożsamości kulturalnej. Całość wyposażenia placówki kosztowało 248 tysięcy złotych. Dzieci przebywają tutaj od godziny 14 do 18, codziennie od poniedziałku do piątku. Zajęcia prowadzi 5 wychowawców, każdego dnia inne kompetencje.
To jest bardzo dobre miejsce na mapie Łęczycy, ziemi łęczyckiej. Ja chciałbym tutaj serdecznie podziękować pomysłodawcom i samorządowi powiatowemu, który doprowadził do tego, że ta świetlica, ta Akademia Dziecięcej Kreatywności została tutaj otwarta i jeszcze raz dziękuję za zaproszenie panu staroście do udziału w tym momencie ważnym, Gdzie inaugurujemy tę działalność. Cieszę się, że już dzisiaj są tutaj dzieci, że widzimy, że te dzieci pracują przy komputerach, pracują, no, bawią się, kształcą swoje umiejętności. Dobrze, że samorząd lokalny, nie tylko miejski, gminny, także samorząd powiatowy, także właśnie wykazuje się nomen omen <clears throat> kreatywnością w celu otwierania nowych punktów wsparcia dla swoich mieszkańców, nowych punktów, które będą przynosiły dużo dobrego dla lokalnej społeczności, a tutaj w tym przypadku szczególnie dla tych najmłodszych, naszych kochanych maluchów.
Świetlica mogła powstać dzięki realizowanemu projektowi Rodzina Dziecko Przyszłość, współfinansowanego ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego na lata 2014-2020.